Wielu kontaktom roboczym i dużemu zaangażowaniu Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego i jest z nami pani Aneta Gryc, która jest opiekunem tego projektu. Dziękuję za obecność. Nasz projekt ma już swoją historię, przeszło 1,5 roku działania różnych inicjatyw, o których tutaj zechcemy się z Państwem, którymi zechcemy się podzielić Europejskiego działu. Panią dyrektor Ośrodka Wsparcia w Lipniaku i wszystkie osoby, które towarzyszące, które przyjechały, zarówno uczestnicy ośrodka, jak i osoby pracujące, kadrę. Bardzo znakomite. Pod wodzą pani profesor Marii Wielgat, która opiekuje się wolontariatem, i pani profesor Ewy Wiśniewskiej, która prowadzi zajęcia i praca technikum. Bardzo dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że nasze rozważania akurat w takim profilu i w takich zainteresowaniach będą Państwu przydatne. Bardzo serdecznie witam pana kierownika warsztatu terapii zajęciowej z Dąbrowy Białostockiej, pana Andrzeja Kamińskiego, który miał do pokonania dość daleką drogę, a jest jeszcze z kilkoma osobami z warsztatu terapii zajęciowej. Bardzo serdecznie witam pracowników i panią kierownik warsztatu terapii w Augustowie, panią Małgorzatę Jarmoszko. Warsztat terapii zajęciowej w Augustowie zatrudnia swoich uczestników. Naprawdę, to można porozmawiać, jak to się robi. Jest to dobry przykład właśnie działania w sferze przedsiębiorczości społecznej. Bardzo serdecznie chcę przywitać przedstawicieli różnych organizacji Społecznych, organizacji obywatelskich, głównie z naszej części tutaj województwa, czyli z powiatu sejneńskiego, suwalskiego, augustowskiego, ale nie tylko, jeszcze z innych. Bardzo Państwu dziękuję za obecność. Tu są przedstawiciele stowarzyszeń, fundacji, także zajmują się po prostu rozwijaniem przedsiębiorczości społecznej, ale nie tylko. Świat organizacji pozarządowych, świat organizacji społecznych jest bardzo bogaty i pozwala na różnorodną aktywność. Z tego grona chcę zauważyć panią prezes Beatę Andruczyk i przywitać serdecznie. Dlaczego nie wszystkich, tylko właśnie tak pani Beata prowadzi stowarzyszenie Wybór, które już od tak właśnie konferencja z podsumowania Equala, gdzie mieliśmy wtedy możliwość zapoznania się z niezwykłymi doświadczeniami Fundacji Pomocy Wzajemnej Barka. To dzisiaj Barka jest jeszcze dalej i Państwo proszę, żebyśmy wykorzystali obecność pana Tomasza Sadowskiego tutaj również do może takich nieformalnych rozmów, jeśli się to uda, bo będzie niezbyt długo, ale cieszę się i dziękuję bardzo za obecność. Jest z nami pan Rudolf Borusiewicz, sekretarz generalny Związku Powiatów Polskich. No bo jak mówimy o samorządności, to aż samorząd powiatowy tutaj ma olbrzymią rolę i do odegrania i odgrywa rolę taką. Dziękuję za obecność. Jest z nami pan Andrzej Madej, prezes Centrum Mirosława Dzielskiego z Krakowa. Centrum eksperckie, z którym współpracujemy nie tylko w tym projekcie, więcej pewnie już w dyskusji tutaj. Bardzo serdecznie witam pana Stanisława Ziemiana, dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Suwałkach. Ząbkiewicz, prezes Stowarzyszenia Samorządna Suwalszczyzna. Witam serdecznie.